Hello everybody. Hello. Zbieram się, słuchajcie, jest jedenaście po, trochę, trochę przysnąłem. Dzisiaj wstaliśmy o wpół do ósmej. <laughs> Ale to przez to, że dojechani, dojechani po prostu. Weekend mieliśmy petarda. Naprawdę super zajęty weekend. W sobotę trochę polenichowaliśmy z rana, ale później zająłem się szafą w domu tutaj. Wypieprzyłem starą szafę i wstawiłem w miejsce starej szafy, wyobraźcie sobie, e, szafę z Ikei. Już nie wiem, mówiłem dzień dobry czy nie? Dzień dobry, jeszcze raz. <laughs> Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to właśnie kliknij ten dzwoneczek, bo dla ciebie to mała rzecz, a dla mnie duża. Także przyda się zawsze ten jeden dodatkowy subskrybent, pamiętaj. Jeżeli chodzi o weekend, udało nam się zorganizować ostatecznie tą pakę dla zwierzaka. W strojach Świętego Mikołaja biegaliśmy po boiskach, po boisku, graliśmy w piłkę. Spodziewaliśmy się, że będzie troszkę może więcej osób, ale jednak pogoda zaważyła na pewnie decyzjach wielu ludzi, więc przyszło tylko tyle, ile przyszło. No i oczywiście te ludzie pojawiali się i znikali w trakcie naszej gry, bo tam są tysiące ludzi, słuchajcie, także nie możemy narzekać. Na pewno jesteśmy na niejednym zdjęciu z niedzieli z Green Parku, jak gramy <laughs> w tych strojach. Podarły nam się spodnie, słuchajcie. Fikołków trochę było, cali brudni, mokrzy, bo tam te pole, no wiecie, <laughs> jednak trochę padało przez ostatnie kilka dni, więc błoto straszne, ale daliśmy radę, także to jest najważniejsze, że nie poddawaliśmy się, dopięliśmy swego, zrobiliśmy ile mogliśmy, zgromadziliśmy jakieś środki na GoFundMe, co niektórzy nawet przynieśli właśnie jedzenie, pokarm dla, dla zwierzaków, więc te pieniądze zostaną przekazane już później, chyba do świąt będzie GoFundMe jeszcze otwarte, z tego co uzgodniliśmy na grupie, albo do końca roku, więc jeżeli będzie ktoś miał ochotę, to zawsze zapraszam, wejdźcie na Facebooka Reprezentacja Polski na emigracji i tam znajdziecie linka, tak będzie najlepiej. Więc e, tyle w temacie. Weekend za nami i trzeba się wziąć do roboty. Także lecimy na łazienkę, trzeba ją rozebrać. Wczoraj miałem z klientem e, z Chin jeszcze kontakt, bo coś tam chciał, żebym mu dorobił jeszcze. Oczywiście Wiecie, jestem dziewięć tygodni na projekcie i nie miał, kurde, czasu na to, żeby ze mną zagadać. To teraz ja powiedziałem, ja nie wiem, czy ja znajdę czas do świąt, żeby ci to zrobić, nie? Byliśmy na miejscu, mieliśmy narzędzia, no to trzeba było, kurde, gadać, a nie na co ty czekałeś. Kuchnię, zlew żeśmy ci pomogli, lodówkę żeśmy ci wnieśli, pralkę wnieśli, kuchenkę wymienili, wiecie, piekarnik wymienili, wyciąg nad piekarnik, nad kuchenką wymienili, a on tak jakby nie ma limitu na to, co jeszcze moglibyśmy mu pomóc, nie? Ja dałem sobie spokój z nim wczoraj, powiedziałem, słuchaj, no ja nie wiem, co ci jest, ale jest godzina ósma wieczorem w niedzielę, ty nagle do mnie dzwonisz i pytasz, czy jeszcze mógłbym coś tam. Mówię, ej, hello, wake up. My już skończyliśmy robotę, nas już tam nie ma, nie? Jakieś takie, wiecie, dziwne, dziwne, dziwne myślenie. Myśli, że nie wiem, co ja już jestem pracownikiem jego życia, czy o co chodzi? Więc na tą chwilę, nie wiem, może jak znajdę chwilę, no to podjadę do niego tam jeszcze, ale szczerze nie mam ochoty. Robimy to, co musimy zrobić do świąt. Może pracownik miesiąca dzisiaj jest w pracy, nie wiem, coś wczoraj pisał, zagadywał, żeby ten, żeby tego, ale mówię, skontaktuj się, chłopie, z Adrianem. Ja tam się nie wpierdzielam. Jak pojawisz się rano i on będzie cię mógł zawieźć, to jedź, ale, ale nie licz na mnie, czy ja mam zdecydować za ciebie, czy ty przychodzisz do pracy. To twoja decyzja, nie moja decyzja. Wiesz, wiecie, koniec tematu. <laughs> Także dzisiaj jeszcze nie wiem, co będziemy ogarniać. Na pewno w pierwszym momencie porobimy szybką demolkę do końca w tej łazience, czyli skończymy zrywanie covingów. No i będziemy musieli się zająć szybkimi naprawami ścian, żeby to już schło. Myślę, że docelowo mógłbym nawet wodę rozpiąć i doprowadzić ją też na miejsce. Trzeba tam oczyścić kanał pod kanalizację do toalety na pewno i zdecydować, co robimy z tą kanalizacją. Trzeba będzie na pewno zobaczyć rzeczy, które klient kupił, rozmiary, jak to wygląda i jak to gryźć, więc to też jest ważne. Sprawdzimy poziomy podłogi, zobaczymy, jak nam się tam prysznic miałby układać, czy tam będziemy go obstawiać na kleju, czy, <clears throat> czy jak, to, ale to będziemy decydować właśnie. Także dzisiaj na pewno rozpakujemy wiele rzeczy, zobaczymy, co ten klient ma dla nas, z czym my mamy się borykać przez następne kilka dni, jak ta łazienka ma wyglądać, bo wiecie, słowami to jest na razie wszystko opisane. Płytek żadnych nie mamy, może z dwie, trzy płytki nad samym zlewem dosłownie, ale poza tym to mają być panele w, pod prysznicem, taki ala e, Dekoracyjne listewki, które tworzą jakby dekorację drewna. Znaczy, to ma wyglądać jak panel drewniany, ale to nie będzie cały panel, tylko będzie listwa górą, listewki w środku i będzie taka imitacja jakby panela drewnianego i to pewnie będzie w innym kolorze i góra będzie w innym kolorze. Także będziemy się bawić, słuchajcie, trochę z malowaniem. Myślę, że dekoratorka na pewno będzie, yy, będzie troszkę dłużej z nią niż normalnie. No i w, na podłodze wymyślił, że nie idą płytki prosto, tylko idą w karo, czyli w diamond tak zwany. Nie? O kurde. Także też będzie zabawa, bo ja będę musiał położyć płytki od drzwi najprawdopodobniej, jak najdalej się da. I docinki dokończyć następnego dnia podłogę, ale podłoga nie jest duża, także jest ok. Z tym sobie powinni, po, powinniśmy bardzo fajnie poradzić. Ale też muszę zobaczyć, jaki rozmiar jest tej płytki, bo my na razie nie wiemy, z czym my dealujemy. Może się okazać, że on kupił, nie wiem, taką płytkę. Zaraz się wszystko okaże, także będziemy update'ować i to już na miejscu. Także miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia. Cześć, cześć. Zobaczcie, co się dzieje. Tą płytę już chłopacy zdążyli wyciąć w części, ale martwię się o te joisty, bo one trochę też zjedzone zostały. Zobaczcie. Zbutwiałe. I teraz jest problem taki. Znaczy one są twarde, je po prostu czas i woda zaczęły zjadać. Nie jest tak może z nim w całości źle, tylko że to, to już jest płyta od pokoju. Tu wiecie, on po prostu teraz wysechł, dlatego te, te niektóre miejsca są po prostu w kiepskim stanie, ale one nie są mokre, czy jakieś, wiecie, zrobaczałe. Będę musiał porozmawiać z klientem, co z tym robimy. Bo my nie chcemy teraz nie wiadomo ile roboty tutaj dodać, bo za chwilę się nie wyrobimy. Jeżeli chodzi o wodę, to na pewno będziemy musieli ją przerobić pod podłogę i docelowo muszę znaleźć, gdzie ten mikser ogólnie będzie zamontowany, więc tutaj też sobie otworzymy tą ścianę dzisiaj. Ta płyta na, na, na ścianie to też nie jest nawet chyba dwanaście i pół, tylko ta chudsza. To zaraz sobie zmierzymy, ale tak coś czuję, że to jest ta chudsza wersja płyty gipsowej. Tutaj dołem, tutaj w ogóle w tej sekcji to nawet nie płyta była, to jakiś play. To jest play chyba, tak? Ten kawałek do dołu, to był w ogóle jakaś płyta play. Tu była płyta gipsowa, więc tu ogólnie się już wcześniej coś działo, jak wymieniali prysznic, dlatego ta rurka idzie jakoś po chińsku. Ale my się tym nie martwimy. Ta instalacja będzie musiała być szybko przerobiona, czyli tak dopływ wody mamy tam. Plastikiem dojedziemy sobie tak jak zwykle bezpośrednio pod prysznic i w miejsce docelowe, gdzie mamy tam kran od wanny, ale to wszystko sobie rozmierzymy. Na pewno wytniemy to, co jest do wycięcia dzisiaj. Grzejnik to jest tam i tam zostaje, tylko że klient chciałby mieć dwa grzejniki, mówi, jeden pod oknem, drugi tam. Nie wiem, jak on sobie to wyobraża jeszcze, ale to za chwilę wszystkie elementy zobaczę i będę wiedział, co on ma w głowie.
Tutaj na pewno musimy oczyścić cały ten cyrk, bo cała ta powierzchnia, tak jak widzicie, jest zasypana gruzem. Cokolwiek było, działo się w tej łazience wcześniej, to po prostu cały syf został umieszczony w podłodze. Także to też zostanie oczyszczone, bo może uda nam się przewiercić na zewnątrz tamtędy i kibelek podpiąć, taki klient by też chciał, żeby stał w ten sposób, a nie tak jak wcześniej w rogu. Yy, druga, następna rzecz. Odpływ od zlewu, bo tu był taki stopień zrobiony. Unik- chciałbym uniknąć tego stopnia, żeby była podłoga na jednym poziomie, więc muszę zrobić wszystko, żeby teraz ten odpływ schować albo tamtędy i tam spuścić się, po prostu do, podłączyć do odpływu przy toalecie, albo w ogóle osobno wyjść przez ścianę. Woda to już jest mniejszy problem, to wkujemy w ścianę, z powrotem w podłogę i złączymy się tutaj. Także jest trochę pracy, jest trochę planowania. Pierwsze co, musimy odciąć pozostałe elementy, które jeszcze zostały. Lecimy z tym. To dopiero początek śmieci, słuchajcie. Taka jedna łazienka zniknęła. Tam otwieramy podłogę, już żeśmy z klientem uzgodnili co, gdzie, odpływy, jak. Gdzie kombinacji milion, ale damy radę. Tą rurę odpływową jednak będziemy wymieniać. Eee, jadę na zakupy. Nie mam innego wyjścia. Muszę kupić trochę rzeczy, żeby zrobić trochę rzeczy. Let's go. Hej, wleciał szybki odcinek z, z naszej gry, <laughs> bo jesteśmy wybitnymi <laughs> graczami, ale byliśmy, wiecie, tam w szczytnym celu, to wybaczcie nam. Jest taki odcinek. Dzisiaj właśnie wleciał. <laughs> Jestem na Travisie, słuchajcie. Muszę wziąć płytę, siatkę i coś tam jeszcze chłopacy pisali, więc zbieram się, aby to zapakować. Let's go. Chciałem się pochwalić, że właśnie skończyłem zakupy. Tam jest Tool Station, a tam jest K F C i wydaje mi się, że właśnie powinienem zawitać tam, zanim dojadę z powrotem do chłopaków, bo jest po dwunastej już, wyobraźcie sobie. Dobrze, że ktoś tam siedzi na sajcie i coś robi, bo tak to normalnie dupa. Na tych zakupach to zawsze jest coś. Rano rozpakowałem kartony, zobaczyłem, co tam jest, co ten klient dostarczył, a dostarczył fajne gadżety. A teraz trzeba je wszystkie pospinać, także idę kupić sobie kurczaczka. Pokażę wam, co kupiłem, jaki mamy plan na miejscu. Let's go.
Starczyło, starczyło gruntu na ten, na, na te płyty.
Na wszystko? Aha, dobra.
Zostało.
Słuchajcie, tu pójdą płyty, ale zanim płyty włożymy, to doprowadzimy wodę w odpowiednie miejsce, bo tutaj środkiem tak jakoś to w ogóle jest, że mamy Joyce'a i trochę słabo będzie. Ten prysznic nie będzie centralnie. Będziemy musieli coś wykombinować, albo będzie wyżej. Chyba ominie. Chyba ominie. W ogóle co tu się dzieje? O co tu chodzi? Tu ktoś rzeźbę robił.
Więc będziemy musieli rozmierzyć, czy te rurki mi idealnie tu staną, bo to jest taki inny jakby mikser, ten co jest w garażu, więc zobaczymy. Poza tym tu będziemy mogli to zakryć, nie ma z tym problemu. Uzupełnić, góry sobie już chłopaki zaczęli zaciągać, czekali za mną. Będziemy musieli wykuć pod wodę, wykuć pod waste'a. Także jeszcze tu nie koniec. Ja bym się nawet opanował z tym naciąganiem, tylko górę bym zostawił, na, naciągnął, wiesz? I to jest wszystko, co my możemy na razie zrobić.
Sufit, tak?
No. Tylko górę zrobić i tyle. Także co zrobić? Dobra, chciałem tylko wam powiedzieć, że smród jest niesamowity. Teraz tutaj jakby ktoś się dobrze zesrał. Naprawdę. Ponieważ ta rura, która była tu odpływem do, do zlewu i szła sobie tak, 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 i jakoś tak i tak i tak, to tutaj, tu, tu gdzie worek mam już podłożony, była w dołku w ogóle. To wyobraźcie sobie, ile tam jest syfu. Zobaczcie, to jest wysokość rury, a zobaczcie, jak opuszczona jest ta rura tutaj. Czyli zamiast ze spadkiem iść dalej w kierunku odpływu, to po drodze było zapadnięte, no bo nikt tego nie zrobił taki trzeba, tylko włożyli rurę, myśleli, że będzie cacy i do widzenia. Więc ja teraz ją wycinam i smród niesamowity. Ale nie mogę już tego skończyć w ten sposób, więc muszę ją wyciąć i wyłożyć, wyjąć całą. Także... Dobra, słuchajcie, problem mały mamy, ale wam powiem jaki. Może się da go rozwiązać, a może nie. Po prostu ta chata ma problem. To był kibel podłączony, spoko. Uzgodniliśmy, że zrobimy tu małe cięcie tego joista, który nie robi nic i zmodyfikujemy trochę tu support, żeby podłoga miała gdzie się trzymać. Przerobimy tutaj odpływ, całe rurki wycięliśmy, to co widzieliście. Tu już przerobione jest, zaworki pozakładane, sprawdzone, wszystko będziemy mogli się podpinać, ciepła, zimna woda, to jutro. Ale ten odpływ to jest atrakcja, bo teraz tak, tu rura została zdjęta, cała, która była i poleciała. Spoko. Odcięliśmy ją na samym dole tam, spoko. Tam jest studzienka wizyjna, spoko. Ale teraz tak, na tym odcinku to tak woda leci, jakby chciała, nie mogła. Słuchajcie, tu gdzieś Darek mówi tam na dole, że korzenie w, w rurze widać. Czyli ten cały krzak, który jest tu na ścianie, już zniszczył tą rurę. Najprawdopodobniej oni nie zauważyli nawet większego problemu, bo jeden kibel raz na milion razy spłukiwany, bo mają toaletę na dole, więc było, działało. Jak się zapchało trochę, to w rurze na trzech metrach do góry, wiecie, odpowietrznik dalej je odciągał, spłukiwało, choć słabo, bo pamiętam, jak odpalałem tutaj toaletę, to ona słabo chodziła. I, mówi, i pytałem go, czy nie miał problemu z kiblem. Ale uważałem, że tutaj było coś źle podpięte z tyłu, bo to takie dwa kolanka były robione. Się okazuje, że to nie był chyba ten problem. Problem był tam, w rurze. Tam już nie schodziło, wiecie co, e, sranko.
<laughs> Także nie wiem, czy się nie skończy tak, że będziemy ten chodnik tutaj z przodu rozwalać. Nie wiem. Powiem wam, nie wiem, nie wiem, będziemy dyskutować z klientem, on na pewno będzie przerażony. Jest inna opcja jeszcze, żeby w ogóle stąd wypierdzielić z tą rurą i pójść tu po ścianie i spuścić ją tam praktycznie bezpośrednio do kanału i tam przekuć posadzkę. To jest też możliwość. Tam spuścić na przykład w dół za rogiem. Jest taka możliwość, bo coś czuję, że będziemy musieli popsuć mu tutaj cały chodnik z przodu. Idę popatrzeć na to z dołu. Poza tym zostawiam to na chwilę, lecę do mechanika, bo craftera ma mi poskładać, a Adrian już do niego pojechał, także let's go. Słuchajcie, a, zobaczcie, to jest moja kuchnia. Chciałem wam pokazać. Dalej piękna. <laughs> Także super. E, poza tym, myślę, że jeżeli my sobie z tym tu nie poradzimy, gdzie Darek mówi, że tam korzenie są i zaraz zobaczę właśnie, gdzie on tam te korzenie widział. Sekunda. Kurwa. Zawsze jakieś jaja są, nie? Sekunda, włączmy latarkę. Dobra. Czyli z tego wynika, no tak, tam są, co tu się dzieje w ogóle? Co tu się... Co tu się wydarzyło tam na dole? Tam jakieś krzaki rosną. Może się da to czyścić, nie wiem. Co tu się stanęło? Nie wiem, czy to nie jest uszkodzone, słuchajcie. Kurde, dobra. Będziemy to jutro testować. Poza tym ten kanał idzie sobie stąd tu bezpośrednio do tej studzienki. Jak widzicie, ona nie jest za głęboka, to jest płytki element, więc ona gdzieś wędruje tu. Ewentualność jest taka, ale ten słupek wkurzać by był. Wkurzać, on by wkurzać. Ewentualnie możemy puścić rurę po całości, ale co? I, te, i będziemy tu jakieś chińskie, alpejskie robić te? Nie wiem. I don't know. Nie widzę tego dobrze. Młotek idzie ze mną. Dobra, lecimy do mechanika, zobaczymy, co on tam powie. Adrian, co ty na to, jakbyśmy zawalczyli na freakowej federacji? Ja, ty kontra blok ekipa. Czyli tam prezes i młody, i ja i młody. Co ty na to? Jest taka opcja.
Okej, ja jestem za. Ta, aha.
No mówię ci. A co, już czujesz, kurwa, że możesz komuś przyjebać? Ej, jak oglądasz ten odcinek, to pamiętaj o tym. Bo y, rzucamy wyzwanie właśnie blok ekipie.
Czemu nie?
Robimy to. Wjeżdżamy w nowy rok i nowe rzeczy będą się działy, także słuchajcie, przek...
Oglądałem wczoraj blok ekipę na live'ie młodego i mówił, że jak będzie miał kiedyś propozycję do Fame M M A, to jest bardzo...
No to już ma. To ma, macie już konkurencję, słuchajcie, lecimy, leci...
Czy, nie, było, sorry, było pytanie, czy myślisz y, o, o Fame M M A? To powiedział, że tak, że zastanawia się, myśli nad tym na temat.
Brawo. Także pozdrawiamy gorąco.
A, jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość. Słyszałem TikToka właśnie odnośnie blok ekipy. I oni, oni chcą zawalczyć, tylko jeszcze nie mają chyba z kim.
No, możliwe.
Ej, no właśnie, jakbyśmy się zgłosili, nie?
Czemu nie?
Stary, pół bańki i wjeżdżamy. Ej, e, grilla mamy wymienionego. O, właśnie, tak zadziałało, także jest pięknie. I te plastiki wymieniliśmy i jest jak nowy. Huhu. Wiecie, miał wszystko potłuczone z przodu, więc słabo to wyglądało. Na szczęście <clears throat> lampy nie poszły. Zderzak się tylko lekko wygiął. Nic dalej się nie zepsuło, także mieliśmy farta. Jeżeli chodzi o B M K, którą Adrian pchnął, to już wszystko jest w malowaniu. Zderzak jest w malowaniu. Belka e, też ją kupiliśmy. No i zderzak, głównie zderzak, nie? Maska będzie wypolerowana. Także wszystko jest, słuchajcie, już robione. Także do końca tygodnia, a na pewno na święta, klient będzie miał naprawiony samochód. Let's go. Dobra, jestem w garażu, słuchajcie, i szukam zbiornika do kibla, bo wszystko to, co widzicie tu w kartonach, to mamy zmieścić w tej łazience. Płytki są trzydzieści na trzydzieści czarne i białe. Mamy fajny mikser, o, to też wam pokażę. Ja go sobie tylko rozpakowywałem już. Tak będzie siedział sobie ładnie na ścianie, w ten sposób. Także będzie elegancki. Muszę sprawdzić, jaki jest rozstaw tych rurek. Dobrze, że w sumie go tu wyjąłem. Zaraz go zmierzę. Ale muszę dostać się do zbiornika, który stoi chyba gdzieś tu. Tak, także sekunda pięć. Sprawdźmy, jak wygląda zbiornik. Zbiornik wygląda w miarę normalnie, tak jak każdy inny, tylko że on będzie podwieszany. Właśnie, może jeszcze rurę bym zobaczył, jak ją znajdę. Czy ona tu jest? Co tu jest? To jest ta rura. Rura jest tutaj. Jakoś taka wygięta w ogóle, jak widzicie. Bo zbiornik będzie na ścianie i ona... Nie wiem, do czego ona jest wygięta. To wszystko zależy, jak kibel chyba siądzie. Zbiornik mamy zwyczajny. Taki. Co nie? Tylko dwa czterdzieści sześć wysoki. W sumie to sprawdzę jeszcze właśnie, jak wysokość rury wygląda, bo tutaj w tym kartonie są uchwyty też na ten zbiornik. Tu są uchwyty. Tutaj co to jest? Co jest tutaj?
Żeby to wszystko później grało. Aha, to są uchwyty. A tu co jest? Tu jest jakaś mówka do zbiornika. I tu jest znowu coś. A, tu jest rączka do spłukiwania. I tu jest jeszcze kolanko jakieś. What the hell is going on? I tym kolankiem pewnie do, dojeżdżamy do kibla. Z tego by wynikało w ten sposób. Czyli idzie rura sobie do zbiornika prosto do góry. Tu jest ta rura. Ona jest wygięta tak dziwnie właśnie. Będziemy musieli obadać, czy zbiornik po prostu siedzi w ten sposób, czy... Ale dobra, to jest jakby mniejszy problem. Dystans, jeżeli chodzi o kibel, będzie mi robiło, żeby było wiadomo, ile tego, ile tego jest. Jeżeli chodzi o długość, czy włożę to tak, czy tak, to mam tutaj długości do wysokości kibla od dołu zbiornika takie sto sześćdziesiąt liczmy. Bo rurę zawsze można przyciąć. Nie jest to problem. Także sto sześćdziesiąt mamy rury. Dobra. Wymiary znamy. czterdzieści sześć szerokość zbiornika, sto sześćdziesiąt rura i piętnaście dwa, piętnaście i trzy rozstaw rurek do miksera. Let's go. To trzeba zamieść całość od góry do dołu. Deski to na pewno zostają tu na robocie, nie?
No, no tak.
Można je na razie gdziekolwiek indziej, ale... Dobra, słuchajcie, jest update, milion update'ów. Tutaj Joice'a za uzgodnieniem z klientem musieliśmy wyciąć w ten sposób, bo po przewierceniu się ustawimy rurę pod skosem i wystartujemy tu. Tam support jest na ścianie, tu support jest na joice'ie, więc tu ogólnie fizycznie nic się nie będzie działo, ale i tak zakotwimy ten, tą resztę joice'a już do ściany bezpośrednio, czyli użyjemy frame fixingów jutro i to się nie będzie nam ruszało, jak przyjdzie płyta na koniec, będzie cudownie.
Jedynie co to może pan Rafale samochody przynieść.
Woda została odcięta, przerobiona, to już wiecie. Tutaj joist akurat ten podwójny, który stoi, okazuje się, że jest centralnie ładnie w środku, więc mikser usiądzie nam po obu stronach i zostanie support na, na resztę elementów, które będą musiały być przykręcone odnośnie prysznica. Tu wstawimy joista, żebyśmy mieli już podkładkę pod, pod, pod screena. To samo zrobimy tutaj. Będzie po prostu już na przyszłość łatwiej. Odpływy zrobimy jutro do końca. Tu już jest przekute tak samo, to jest wykute, więc będziemy mogli tutaj ustawić odpływ. To podepniemy, zrobimy wodę. I taki jest plan na jutro. Czyli zrobimy wodę i odpływy. No i, i tyle. I poszpachlujemy to, co się da, bo zaczyna się robić tu ciasno. Muszę iść porozmawiać z klientem, co robimy z tym odpływem, bo tam nie wygląda to dobrze, także będę was update'ował jutro. Z wami się już będę żegnał. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia jutro. Cześć, cześć.
Powiem jeszcze wam tak, że no jest, tam patrzyliśmy teraz latarkami w tą dziurę i tam jest zarośnięte. Nie, nie, niekoniecznie te korzenie może przerosły, ale przez to, że może ta toaleta nie była jakoś używana systematycznie, tam coś się zaczęło dziać. Z jakiegoś powodu. Może jakaś nieszczelność tej rury spowodowała to, że faktycznie się tak zaczęło dziać. Nie mamy zielonego pojęcia, ale spróbujemy jutro to oczyścić i udrożnić. Jeżeli się nie da, to będziemy planować coś z tym dalej, bo ja też nie mogę nagle podłączyć toalety do rury. I co? I co dalej? <laughs> Miłego wieczoru, dnia i poranka. Kiedykolwiek to oglądasz, pamiętaj o nas. Kliknij ten dzwoneczek. Nic to dla ciebie nie kosztuje, a dla nas tworzy historię. Także do zobaczenia jutro. Miłego. Cześć, cześć.